Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle, fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
Projekt Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie korzysta z dofinansowania w kwocie trzy miliony czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy sto piętnaście złotych pochodzącego z norweskiego mechanizmu finansowego na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące czternastego oraz ze środków budżetu państwa w ramach programu P L trzynaście Ograniczanie społecznych nierówności w zdrowiu. Celem nadrzędnym projektu, korespondującym z celem programu P L trzynaście Ograniczanie społecznych nierówności w zdrowiu, jest poprawa zdrowia publicznego i ograniczenie społecznych nierówności w zdrowiu na obszarze powiatu kutnowskiego.
Szanowni Państwo, rok realizacji projektu Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie już jest za nami. Przed nami badania pogłębione profilaktyczne, przed nami badania E K G dla ośmiuset mieszkańców powiatu kutnowskiego. Serdecznie zachęcam. Ostatni moment, aby zrealizować badanie ankietowe, które jest podstawą do tego, żeby skierować kogoś na badania profilaktyczne, żeby ta osoba się zakwalifikowała do udziału dalszego w projekcie. Przypominam również, Szanowni Państwo, funkcjonuje od roku strona internetowa projektu, w ramach której można zarówno dowiedzieć się wszystkiego o działaniach, jakie są podejmowane w projekcie, zaproszenia na wszelkiego rodzaju imprezy, jak również i bardzo ciekawe artykuły medyczne przygotowywane przez profesjonalistów, przez lekarzy, kardiologów, lekarzy chorób wewnętrznych. Zapraszam serdecznie do odwiedzania naszej strony projektowej.
Dzień dobry Państwu. Chciałem serdecznie podziękować za wspólne spędzenie czasu we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku. Miałem przyjemność z niektórymi z Państwa wziąć udział w rajdzie rowerowym, który był związany z realizacją pikniku w ramach programu P L trzynaście w Krośniewicach. Było to bardzo miłe doświadczenie. W grupie ponad osiemdziesięciu osób przejechaliśmy około dwudziestu kilometrów. Przy okazji przystanki po drodze pozwalały zapoznać się z środowiskiem, otoczeniem, historią, postaciami związanymi z tym regionem. Było to na pewno ciekawe doświadczenie, rozwijające wiedzę o własnym regionie, w którym się mieszka i z którego się pochodzi. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Również organizatorom, którzy pełni poświęcenia i profesjonalizmu zapewnili tego rodzaju możliwość. Z drugiej strony było to preludium do działań, które będą realizowane w ramach właśnie tego projektu, gdzie udostępnimy mieszkańcom powiatu nieodpłatnie około dwudziestu rowerów w ramach wypożyczalni dla grup zorganizowanych, które będą chciały przeprowadzić własne tego typu przedsięwzięcia, mające na celu oczywiście zdrowe spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i zachęcam do korzystania z niedługo uruchamianej wypożyczalni rowerów. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Minął rok realizacji projektu P L trzynaście Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie. W ramach tego projektu zorganizowaliśmy dla Państwa dziesięć pikników zdrowotnych, zostały jeszcze dwa. Podczas tych dziesięciu pikników zdrowotnych przeprowadzane były konkursy kulinarne, oczywiście z jadłospisem zdrowotnym, urozmaiconym. Na każdym z tych konkursów wybrane drużyny, które chciały się zgłosić oczywiście, gmin powiatu kutnowskiego rywalizowały w zupełnie odrębnej dyscyplinie kulinarnej. Gdybyśmy chcieli stworzyć taką kulinarną mapę powiatu kutnowskiego, moglibyśmy już teraz stwierdzić, która gmina jakie wyroby prozdrowotne kulinarne najlepiej przygotowuje, bo jeśli chodzi o niskokaloryczne i bezcukrowe na przykład ciasta i wyroby cukiernicze, to tutaj bezapelacyjnie na czoło wysuwa się gmina Dąbrowice. Jeśli chodzi o przepisy dotyczące placka ze szpinakiem albo najlepszego wypieku chleba wieloziarnistego, to tutaj przoduje Żychlin. Łanięta bezapelacyjnie zrobiły nam najlepsze prozdrowotne z nadzieniem warzywno-owocowym pierogi. Były to pierogi z ciecierzycą.
Pani burmistrz, przede wszystkim były organizowane liczne pikniki w każdej gminie. Jeden z nich zawędrował właśnie do gminy, tutaj do Krośniewic. Jak udało się ten piknik zorganizować? Jak on przebiegał? Czy pani jako burmistrz, czy mieszkańcy są zadowoleni? Czy takie sygnały docierały?
Piknik, myślę, że mieszkańcy przyjęli z wielką radością, szczególnie zaangażowane w pikniki wszystkie, nie tylko na terenie gminy, były panie z kół gospodyń wiejskich. Z wielką radością zauważyłam, że bardzo je to interesuje, bardzo świetnie się bawią. Wymieniają się między sobą i między paniami z innych gmin przepisami. Nawet mnie się kilka tych przepisów dostało, mam nadzieję, że je wypróbuję. Oczywiście wiele osób skorzystało również z takich badań, które oferowane były w trakcie tych pikników. Chętnie wypełniali mieszkańcy ankiety. U nas dość długą już tradycją jest, są rajdy rowerowe. Z tej okazji również był rajd rowerowy zorganizowany dla nie tylko mieszkańców gminy Krośniewice. Dodatkową atrakcją było to, że były nagrodami, które można było wylosować, były dwa rowery, piękne rowery. Do tej pory widuję jedną z pań, która ten rower wygrała, jak korzysta z niego na wycieczki. Oczywiście przy okazji niejako pikniku też mogliśmy zainteresować mieszkańców innymi dziedzinami rekreacyjno-sportowymi, piłką plażową, zabawami z dziećmi na naszych terenach rekreacyjnych, korzystaniem z fit parku, gdzie no, wielu mieszkańców albo z nieśmiałości, albo też z braku czasu jeszcze wcześniej nie korzystało. Naturalnie muszę tu koniecznie jeszcze wrócić do tych wszystkich rzeczy konsumpcyjnych, które były tematami poszczególnych pikników. U nas to były powidła śliwkowe i ciasto śliwkowe, pyszne, bardzo wszystkie wypieki wszystkich gmin, które były u nas gośćmi na pikniku, smakowało. Oczywiście powidła również. Myślę, że mieszkańcy oblegali potem te stoiska, więc też byli z tego zadowoleni. Naturalnie przy okazji można było skorzystać jeszcze z wielu różnego rodzaju porad, skorzystać z ulotek na tematy zdrowotne, na tematy rekreacyjne. No, przy okazji był świetny park zabaw dla dzieci, które też zmęczone, spocone, ale nie dające się pokonać, korzystały z wszelkich możliwych atrakcji. No oczywiście zakończone to było bardzo ciekawymi występami i tanecznymi, i występ wokalny zespołu, który grał przeboje no, mnie bardzo bliskie, bo Czerwonych Gitar, czyli chyba trochę ponadczasowe również. Mamy jakby owoce również, efekty tego. Ja się najbardziej cieszę wszelkimi Może dzięki tym piknikom zaszczepionymi działaniami kół gospodyń wiejskich i grup pań, które sobie organizują jakieś tam spacery z Nordic Walking, które sobie też dołączają się na rowerach do naszych rajdów rowerowych. Oczywiście no, to nie pora jest już, chociaż grudzień mamy taki, że i rajd rowerowy też pewno nie byłby niczym zdrożnym. Panie również interesują się wszelkiego rodzaju gimnastykami i zajęciami rekreacyjnymi, które Gminne Centrum Kultury organizuje. Częściowo, jest to również częściowo pokłosie tego działania, które Starostwo Powiatowe przeprowadziło.
Panie wójcie, seria pikników zdrowotnych organizowanych przez Starostwo Powiatowe w ramach projektu P L trzynaście. Ten piknik także w tym roku zawitał do Łaniąt. Jak wrażenia po tym pikniku, zarówno pana wójta, jak i zdania może jakiejś lokalnej społeczności, osób, które uczestniczyły w tych piknikach?
Krótko mówiąc, dobre wrażenia, dlatego że yy, no, trochę było to i mobilizacji społeczności gminnej, szczególnie tych organizacji kobiecych, przygotowania tych posiłków różnego rodzaju, które były nie tylko w naszej gminie, ale i we wszystkich innych. Nasza gmina uczestniczyła we wszystkich gminach, we wszystkich gminach w tych konkursach kulinarnych zdrowej żywności i to było no, dość ciekawe, muszę powiedzieć.
A czy pan wójt myśli, że te pikniki zdrowotne, ten tutaj stricte organizowany w Łaniętach, tak na przyszłość coś mieszkańcom uświadomiły, że warto żyć zdrowo, że warto na przykład brać udział w badaniach?
No na pewno, na pewno uświadomiły. No reklama była dość duża na ten temat na terenie naszej gminy.
Czy myśli pan, że warto organizować kolejne tego typu spotkania?
Warto, warto organizować.
Mhm. A mieszkańcy jakieś zdania docierały do pana wójta?
To znaczy, no, te darmowe badania, w tej chwili jeszcze tyle, co się orientuję, jeszcze chyba są ankiety zbierane telefonicznie, korespondencyjnie, no i są sygnały takie, że jeszcze ktoś będzie mógł te, z tych darmowych badań skorzystać z terenu gminy.
Czyli jak wyglądały te pikniki? Czy może do pana wójta dotarły ze strony mieszkańców jakieś opinie na ten temat? Czy się podobało? Czy skorzystali z badań?
Tak, no jeżeli chodzi o gminę Nowe Ostrowy, ten piknik odbył się drugiego sierpnia. No, sytuacja była taka, że rzeczywiście wtedy temperatura była, była bardzo wysoka i tych mieszkańców było nieco mniej niż zakładaliśmy, aczkolwiek ci, co byli, byli rzeczywiście zadowoleni, brali udział w różnego rodzaju konkursach, zawodach, również tam jakimś pokazie tanecznym. No później był jakby ta część artystyczna, także raczej byli mieszkańcy zadowoleni. Ci, co byli, rzeczywiście wypełniali Również ankiety, które były przygotowane, także sądzę, że, że jakby odzew był bardzo pozytywny.
Czy po zakończeniu tego pikniku, który też miał między innymi na celu uświadamianie mieszkańców o tym, że warto zdrowo żyć i warto też w sposób aktywny żyć, czy coś się zmieniło? Czy wójt zauważył, że na przykład częściej jeżdżą rowerami mieszkańcy?
No trudno jakby o takie jednoznaczne wnioski, natomiast no powiem tak, że my jakby po tym czasie organizowaliśmy choćby również taki jakby rajd rowerowy. On był związany z ekologią, ale był bardzo pozytywny oddźwięk i mieszkańcy proponują, żeby, żeby te rajdy odbywały się częściej. Widać troszkę ludzi biegających. Tak jak powiedziałem, no trudno akurat, czy to, czy to decydowało ten piknik, ale na pewno był być może jakąś inspiracją, że, że to podejście do zdrowia i, i zastanowienie się nad właściwym tym stylem życia, być może, że, że również piknik jakby zdrowotny się do tego przyczynił.
Też taką częścią pikniku był konkurs kulinarny, który był organizowany przy okazji organizowania każdego pikniku. Czy tutaj zauważył pan wójt integrację środowiska tych pań właściwie, które w konkursach brały udział?
No tak, to znaczy my rzeczywiście nie uczestniczyliśmy we wszystkich jakby tych piknikach, bo to jest jednak dość trudne. Natomiast no, wokół takiego Stowarzyszenia Rozwoju Gminy Nowe Ostrowy panie przygotowały te kulinaria, no w szczególności kiedy to było u nas, to były bardzo zaangażowane. No wiadomo, że była jeszcze jakaś tam rywalizacja, żeby, żeby zająć jak najlepsze miejsce, ale rzeczywiście była mobilizacja i, i panie się, bym powiedział, spisywały na medal, starały się jakby przekazywać to, co najlepsze, to, co potrafią. No a że były też tematycznie jakby powiązane poszczególne pikniki, no to też przygotowały pod kątem właśnie tego tematu, który był na danym jakby pikniku prozdrowotnym.
Jak wrażenia po tym pikniku, który był zorganizowany w Dąbrowicach?
Piknik, który odbywał się u nas, był bardzo dobrze odebrany przez społeczeństwo, czego dowodem była bardzo, bardzo duża ilość mieszkańców uczestniczących w tym pikniku, bawiących się przy muzyce cygańskiej. Ponadto no, nasze panie są dumą naszej gminy, ponieważ dzięki właśnie współpracy z powiatem kutnowskim gmina Dąbrowice wyszła poza obręb własnej gminy, wyszła, uczestniczyła we wszystkich piknikach, jakie organizowane były przez powiat. By, byłyśmy w każdej gminie i nawiązałyśmy dużo, dużo kontaktów z paniami, które również uczestniczyły w tych piknikach i też odnosiły sukcesy, ponieważ uważam, że najważniejsze nie są tak naprawdę miejsca zajmowane przez osoby uczestniczące, a to, że można promować właśnie zdrowy styl życia, zdrowy tryb życia i integrować całą społeczność powiatu kutnowskiego.
Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dziś mamy poniedziałek, siódmy dzień marca, a imieniny obchodzą Teresa, Paweł i Eugeniusz. Zaczynamy wiadomości dnia. A zaczynamy od listy zwycięzców trzynastego konkursu ortograficznego o Złote Pióro Prezydenta Miasta Kutno. Do napisania dyktanda swój akces zgłosiło dwudziestu trzech uczniów z trzech kutnowskich gimnazjów. Zwyciężył, zdobywając Złote Pióro, Mateusz Narkiewicz z gimnazjum numer dwa imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Kutnie. Drugie miejsce równorzędnie zajęły Anna Żeberkiewicz i Sandra Łukaszewicz z gimnazjum numer dwa imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Kutnie. Jury przyznało dwa trzecie miejsca uczennicom Zuzannie Staniszewskiej z gimnazjum numer trzy imienia Henryka Sienkiewicza w Kutnie oraz Beacie Florczak z gimnazjum numer dwa Marszałka imienia Józefa Piłsudskiego w Kutnie. Gratulujemy! Wandale coraz śmielej poczyniają sobie w Żychlinie. W nocy, przechadzając się ulicami, przecinali opody, opony w zaparkowanych samochodach. Uszkodzeniu uległo kilkanaście aut. Policja nie złapała jeszcze sprawców. Mundurowi pracują nad ich namierzeniem. I mamy dla Państwa zaproszenie. W środę dziewiątego marca o godzinie osiemnastej w galerii Okno na sztukę Kutnowskiego Domu Kultury nastąpi otwarcie wystawy najnowszych drzeworytów barwnych Andy'ego Paskowica. Drzeworyty światowej klasy autora to przykład malarskiego użycia kolorów w grafice artystycznej. Prace w średnim i dużym formacie przyciągają swoją wirtuozerią warsztatową i emanują niepowtarzalnym klimatem. Na deskach Centrum Teatru Muzyki i Tańca wystąpił Janusz Radek w recitalu Poświatowska Radek. Teksty poetki zabrzmiały w nowoczesnej wersji stworzonej przez samego artystę. Poezja Haliny Poświatowskiej chyba nie brzmiała jeszcze nigdy tak współcześnie jak podczas recitalu Janusza Radka w Centrum Teatru Muzyki i Tańca.
Poświatowska włożyła zupełnie inną, nowoczesną kreację.
Adoptowałem jej wrażliwość, do, yy, przy, przysposobiłem sobie ją i starałem się znaleźć jakiś punkt wspólny. Yy, jestem zainteresowany tą poezją, czy, czy też jestem zainteresowany tą namiętnością, tak bym to nazwał, już od dłuższego czasu, od jakichś, nie wiem, piętnastu, może nawet dwudziestu lat.
Janusz Radek grał na instrumentach, a wspierał go w tym również Adam Drzewiecki. To wszystko sprawiło, że muzyka Radka i wiersze Poświatowskiej zabrzmiały w symbiozie. Taki efekt udało się uzyskać dzięki temu, że wokalista to wspaniały obserwator tekstów Haliny Poświatowskiej.
Ja w ogóle patrzę na nią na, na jak, jako osobę, która wykorzystała życie. Myślę, że y, to całe cierpienie i te opisy jej, jej tragicznej choroby i tak dalej, to ona, myślę, że miała to wszystko gdzieś.
Publiczność zgromadzona w Centrum Teatru Muzyki i Tańca nagrodziła Janusza Radka owacjami na stojąco. Warto również dodać, że centrum gościło już pięćdziesięciopięciotysięcznego widza, którym była pani Marta Wenerska. Wyjątkowy widz otrzymał zaproszenia na najbliższe imprezy, które odbędą się rzecz jasna w Centrum Teatru Muzyki i Tańca. Za nami pięćdziesiąte ósme Dni Nowej Szansy organizowane przez Kutnowski Oddział Chrześcijańskiej Teen Challenge. Tym razem gościem spotkania był Zbigniew Urbaniak, dyrektor Ośrodka dla Osób Uzależnionych w Łękini i Broczynie.
Spotkania kierowane są do osób uzależnionych i współuzależnionych. Odbywają się one cyklicznie. Podczas spotkania mogliśmy wysłuchać wiele niezwykłych relacji osób uwolnionych z nałogów.
pięćdziesiąte ósme dni i chciałbym powiedzieć, że są to szczególne dni. Szczególne dni, dlaczego dzisiaj, dlaczego chrześcijańskie, to znaczy oparte na chrześcijańskich zasadach. Właśnie ten dzisiejszy dzień jest dniem nowej szansy, dniem łaski, dniem zbawienia. Zbawienia od Osób od uzależnienia, od wszelkiego uzależnienia. Bóg daje dzisiaj łaskę.
Głównym mówcą był Zbigniew Urbaniak, który opowiedział o swoim życiu.
Gościem specjalnym jest dyrektor Teen Challenge Chrześcijańskiej Misji Społecznej Zbigniew Urbaniak. On będzie dzisiaj mówił o, o Bożej dobroci, o Bożej łasce, o Bożej miłości. Ja wierzę, że to będzie też dobry czas. Będzie, rozmawiałem z nim wcześniej, jest otwarty na rozmowy, udzielanie jakichś porad. Także wierzę głęboko, że będzie to dobry, naprawdę wspaniały czas.
Między wykładami był czas na kawę i ciastko oraz wspólne śpiewanie. Dni Nowej Szansy realizowane są w ramach Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych współfinansowany przez prezydenta miasta Kutno.
W miniony piątek w placówce opiekuńczo-wychowawczej Tęcza podsumowano rok ubiegły koła rekreacyjnego Wszędobylscy. Podczas wieczoru nie mogło zabraknąć wspólnego śpiewania, a także miłych wspomnień.
Koło rekreacyjne istnieje już od kilku lat, natomiast jego działalność była przerywana. Rokiem przełomowym pracy koła był rok dwa tysiące piętnasty, kiedy spotkania zaczęły odbywać się systematycznie.
Rokiem przełomowym w pracy koła był ubiegły rok dwa tysiące piętnasty, kiedy zintensyfikowaliśmy pracę, kiedy wzięliśmy pod uwagę to, co chcą tak naprawdę na tych zajęciach robić wychowankowie i przede wszystkim zajęcia zaczęły, zaczęły odbywać się systematycznie.
W ramach działalności koła rekreacyjnego odbył się cykl rajdów pieszych szlakami powiatu kutnowskiego. Jego celem było poznanie przez wychowanków urokliwych zakątków najbliższej okolicy, propagowanie aktywnych form spędzania czasu wolnego oraz integracja grupy.
Ten ubiegły rok zakończył się dużym sukcesem w wymiarze takim, że osiągnęliśmy jakby wymierne efekty naszej pracy, to znaczy zainteresowanie wychowanków aktywnymi formami spędzania czasu wolnego. Sądzę, że na sukces ten złożyły się dwie rzeczy. Po pierwsze to, że wychowankowie jakby włączyli się w tworzenie programu pracy koła, pokazali, jakie formy pracy ich tak naprawdę interesują. No, okazało się, że naj, taką najbardziej atrakcyjną formą jest, są rajdy piesze, czego tak naprawdę bym się chyba nie spodziewała. I myślę, że tu duże znaczenie też ma grupa opiekunów, która prowadzi koło.
Pasją opiekunów też są takie formy spędzania czasu wolnego.
Trasa, jaką pokonali wychowankowie, to wyprawa do Raciborowa, Strzelec i Witoni, w sumie około czterdziestu pięciu kilometrów. Za każdym razem na końcu wędrówki czekały miłe niespodzianki.
W ramach realizacji projektu P L trzynaście Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie, darmowe E K G mogli wykonać już jako ostatni mieszkańcy gminy Krośniewice. Mieszkańcy gminy Krośniewice mogli jako ostatni skorzystać z cyklu darmowych badań E K G realizowanych w ramach projektu P L trzynaście Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie. W razie jakichkolwiek nieprawidłowości wykonawcy badań kontaktują się z osobami, by jak najszybciej poddać ich leczeniu.
Wiadomo, że lepiej najpierw dowiedzieć się, co jest człowiekowi, a dopiero potem, potem leczyć. U nas, mówiąc szczerze, takie badania dość rzadko odbywają się, dlatego Państwa inicjatywa jest i taka inicjatywa, która jest tutaj przez starostwo promowana, uważam, że to jest fantastyczna sprawa.
W ramach realizacji projektu odbywały się badania E K G w każdej gminie, ponadto warsztaty zdrowotne, na których uczestnicy mogli dowiedzieć się o zagrożeniach wynikających z niezdrowego odżywiania. A jak wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Tym bardziej takie, takie akcje prozdrowotne są raz potrzebne, natomiast co do ruchu, to ze względu na rodzaj mojej pracy, a pracuję z dziećmi mniejszymi, większymi, no to chyba muszę powiedzieć, że ta aktywność fizyczna z mojej strony to jest w miarę taka, powiedzmy, może jeszcze nie do końca taka, jak być powinna, ale chyba już idę w dobrym kierunku.
W ramach projektu P L trzynaście organizowane będą również kursy tańca czy zewnętrzne siłownie. Ruszyły również badania, które już wykonuje w swojej siedzibie Klinika Kardiologii Alenord. To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Ja Państwa żegnam, zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy zachmurzenie umiarkowane w całym regionie. Temperatura minus jeden stopień w Kutnie i Łęczycy, zero w Łowiczu. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. W dzień zachmurzenie duże w całym regionie. Temperatura osiem stopni w Kutnie, siedem w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale. W nocy zachmurzenie duże, temperatura zero stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc hektopaskali.